Być może nie zdajecie sobie z tego sprawy, ale w Chinach istnieje wiele dziwnych i nie do końca zrozumiałych dla reszty świata zasad i zakazów. Jedną z nich jest chociażby zakaz prezentowania różnego rodzaju czaszek, kości czy szkieletów w grach komputerowych. Jeśli miałeś w swojej gamingowej karierze chociaż trochę do czynienia z Counter-Strike'iem, to zapewne wiesz, że w grze jest całkiem sporo skinów, które właśnie takie wzory posiadają, a poprzez obowiązujące wcześniej wspomniane prawa w Chinach owe skórki musiały zostać pozmieniane i ostatecznie ich grafiki całkiem mocno różnią się od tych, które tak dobrze znamy. Dlatego w tym materiale przedstawię Ci pięć skórek z C S G O, które w chińskiej wersji gry wyglądają zupełnie inaczej niż u nas. Zanim jednak przejdziemy do materiału, to przygotowałem dla Was konkurs, w którym do zgarnięcia macie tego oto deala Mecha Industries, a jedyne co musisz zrobić, aby wziąć udział w losowaniu, to zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę oraz napisać komentarz z tradelinkiem. Zwycięzca dostanie ode mnie ofertę wymiany już za tydzień. A tutaj macie potwierdzenie, że poprzedni konkurs na Glocka Moda został wygrany przez Wiktora, który to swoją nagrodę już dawno odebrał. Życzę powodzenia, a teraz wracamy do materiału. Zaczniemy od U S P S Cortex, który na pozór może wydawać się wręcz identyczny. Spójrz najpierw, jak wygląda jego oryginalna wersja, a szczególną uwagę zwróć na postać, z której wydobywają się te charakterystyczne różowe smugi. Jak sam widzisz, jest to jakiś szkielet z ludzką czaszką. A teraz zobaczmy, jak ten skin prezentuje się w wersji chińskiej. Wydaje mi się, że różnicę widzicie sami. Tak jak mówiłem na wstępie tego filmu, z jakiegoś powodu wszystko, co ze szkieletem związane w Chinach, jest usuwane i zastąpiane czymś innym. Jak dla mnie nasza wersja tego skina jest znacznie ładniejsza. W sumie możecie pisać w komentarzach wasze zdanie na ten temat. Kolejna broń i kolejny U S P S. Tym razem będzie to jednak zabójstwo potwierdzone, czyli zdecydowanie jeden z ładniejszych skinów do tej broni. Jak widzicie, nasza wersja owej skórki posiada sporych rozmiarów czaszkę, która została przestrzelona przez jakiś pocisk. Zobaczcie więc, jak prezentuje się chińska wersja tego skina. No i tutaj w oczy rzucają się od razu niebieskie wstawki, które z pewnością nie spodobają się każdemu, ale z jakiegoś powodu mi osobiście bardzo siada taki kontrast. Dodanie jasno-niebieskich akcentów dodaje skinowi więcej uroku, nie jest już tak kolorystycznie nudny i stonowany. Jak widzicie, czaszka również została zastąpiona jakąś postacią na wzór robota lub czegoś w tym stylu. Zdecydowanie jest to mój faworyt, jeśli chodzi o chińskie skiny występujące w C S G O. Zostawiamy uspy w spokoju, jednak nadal zostajemy po stronie C T, bo teraz obejrzymy sobie skin do M cztery A cztery, a dokładniej to kosmiczną pustkę. Kolejny bardzo fajny skinek, a dodatkowo wcale nie taki drogi, ale dziś nie o tym. Na pewno widzicie już czaszkę widniejącą w centrum grafiki omawianej broni. Tutaj sprawa była dość prosta i przeróbka skina na rynek chiński raczej was nie powali, bo po prostu zamalowano twarz kosmonauty, a właściwie to dorobiono do jego skafandra szybkę zasłaniającą jego twarz, którą jak wiemy była czaszka. Z tego co zauważyłem, to kompletnie nic więcej się nie zmieniło, tak więc idziemy do kolejnej broni. U M P czterdzieści pięć szablozębny to następna broń z naszego zestawienia. Jak widzicie, dobrze nam znana wersja tego skina przedstawia czaszkę jakiegoś dzikiego zwierzęcia, no i sugerując się nazwą, najpewniej jest to właśnie tygrys szablozębny. No ale jak już wszyscy wiemy, w Chinach taki pattern nie przejdzie, więc został na jego potrzeby przerobiony. Otóż zamiast tygrysiej czaszki na skinie dano cały jego pysk, pozostawiono jedynie jego charakterystyczne kły na magazynku. Trzeba przyznać, że kreatywnie rozwiązany problem, no i szczerze mówiąc to mam zagwozdkę, która opcja podoba mi się bardziej, ale chyba właśnie ta chińska robi na mnie większe wrażenie.
Ostatnia broń, którą dziś dla Was przygotowałem, to Galil Papla. Natomiast jeśli chcecie, żebym zrobił drugą część takiego filmu i pokazał Wam więcej skinów z Chin, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Jak widzisz, na górnej części Galila widnieje grafika białej czaszki, no i oczywiście trzeba coś z nią zrobić, więc postanowiono zastąpić ją, no i właściwie to nie wiem czym, bo teoretycznie wygląda to jak jakaś twarz, a z drugiej strony wygląda jak kompletnie nic. Może wy tutaj coś widzicie, jeśli tak, to dajcie znać w komentarzu. Ja tylko przypominam jeszcze raz o konkursie na Digla, jedyne co musisz zrobić, to zostawić suba, łapkę w górę oraz komentarz z tradelinkiem, no i zapraszam serdecznie na Twitcha oraz Instagrama, bo z okazji dziesięciu tysięcy followów rozdam dla was kosę do C S A. A jeśli ci mało, to obczaj poprzednie ciekawe odcinki ze świata C S G O. A tymczasem ja się żegnam, dzięki za oglądanie, trzymaj się, cześć!